Cześć, nazywam się Krystian Kisielewski i jestem trenerem personalnym oraz trenerem przygotowania motorycznego. Specjalnie dla lekarzy dentystów przygotowałem zestaw ćwiczeń, który można bez problemu wykonać w gabinecie stomatologicznym, w jakim dzisiaj jestem, pomiędzy jednym a drugim pacjentem. Ten dodatkowy ruch zniweluje nam stres oraz napięcie. To tylko kilka minut. Zaczynamy. Zaczniemy sobie od rozciągania mięśnia czworobocznego, który jest nazywany mięśniem stresu. Siądziemy sobie wygodnie na fotelu, włożymy prawą rękę pod pośladek i wykonamy skłon głowy w lewo. Można sobie złapać tutaj lewą ręką nad głową i dociągnąć w drugą stronę. Trzymamy ćwiczenie przez około pół minuty i zmienimy sobie zaraz stronę. Następnie wkładamy rękę lewą pod pośladek lewy i wykonujemy skłon głowy w prawo. Mięsień czworoboczny jest bardzo często przykurczony i zbyt mocny, dlatego chcemy go mocno porozciągać, gdzie w tej pracy jest to notoryczne. Stomatolog ciągle siedzi nad pacjentem i głowę ma wysuniętą w przód, więc warto się nad tym skupić. Drugie pół minuty i zmieniamy ćwiczenie. Następne ćwiczenie będzie wykonane w skłonie tułowia w przód i będziemy sobie rozciągać mięśnie piersiowe oraz barki z ramionami w tył. Oczywiście każda osoba ma inną mobilność. Jedne osoby będą mogły wykonać to w większym zakresie, inne mniejszym. Stomatolog operuje też głównie obręczą barkową, jest tak, w tak zwanej protrakcji, ciągle te łopatki są troszkę bardziej zaokrąglone, dlatego warto zadbać o to, aby ściągać je jak najbardziej w tył, tak aby ta postawa i sylwetka była bardziej wyprostowana. Następne ćwiczenie to rozciąganie tricepsu. Tak, łapiemy się za łokieć drugą ręką i ściągamy łokieć w dół. Jak wiadomo, głównym narzędziem pracy stomatologa są kończyny górne i pracuje on nimi izometrycznie, ciągle operując, dlatego warto porozciągać również te prostowniki stawów łokciowych, aby ta praca była nie tylko przyjemna, ale i tak naprawdę prostsza. Zmieniamy sobie kończynę i rozciągamy drugi triceps. Łapiemy prawą ręką za lewy łokieć. Z racji tego, że człowiek jest istotą asymetryczną, zapewne z jednej strony będzie czuć można większy zakres ruchu, a z drugiej mniejszy. Osobno będzie to u praworęcznych, a inaczej u leworęcznych. Kolejne pół minuty.
Teraz rozciągniemy sobie przedramiona. Można to zrobić na fotelu, ewentualnie na biurku. Ustawiamy sobie dłonie odwrotnie i przesuwamy sobie lekko tułów do tyłu i będzie czuć, na pewno będzie czuć rozciąganie przedramion, tak, zginaczy przedramion. Dentyści, stomatolodzy operują głównie kończynami górnymi, czy to wyrywając zęby, dlatego warto na pewno nad tym pracować i rozciągać. Zmieniamy ćwiczenie, teraz zajmiemy się dołem ciała. Zewnętrzna rotacja biodra, kładziemy sobie bokiem nogę na fotelu, tak, i próbujemy się lekko do przodu pochylić i rozciągamy sobie rotatory stawu biodrowego. Stomatolodzy głównie siedzą w swojej pracy, więc warto zadbać o to, aby porozciągać te partie. Utrzymujemy pozycję przez pół minuty. I zmieniamy sobie teraz stronę. Tutaj podobnie sytuacja ma się jak w kończynach górnych. Zapewne z jednej strony tę mobilność będzie czuć bardziej, z drugiej mniej, tak? Pochylamy się do przodu. Zależy od tego, którą kończyną bardziej operujemy podczas życia. Są osoby prawonożne i lewonożne. Utrzymujemy pozycję przez pół minuty. Kolejnym rozciąganiem będzie ćwiczenie przywodziciela, czyli kładziemy sobie nogę na fotel. Można się oczywiście czegoś złapać i podtrzymać, jeśli będzie to problem. I schodzimy sobie w dół, w zależności od tego, jak mobilność nam na to pozwala, tak? Nie każdy będzie mógł zejść na tyle, ile chce, ale na tyle, ile może. Więc warto sprawdzić, ile mogę dzisiaj, a może za miesiąc lub dwa będę mogła więcej, tak? I trzymamy sobie pozycję pół minuty i zmieniamy nogę. Używając pedałów nożnych i pracując tam izometrycznie, ta pozycja jest utrzymywana przez kilka godzin, tak? W takim rozkroku, więc te mięśnie bardzo dostają i są ciągle przykurczone, więc warto je rozciągać i o nie zadbać.
I na koniec rozciąganie stawu biodrowego w pozycji głębokiego przysiadu, w którym niestety, jak wiem z doświadczenia, ludzie bywają bardzo rzadko. Mimo że przysiady i skłony wykonujemy codziennie, to są to pozycje w niepełnych zakresach. Ta praca charakteryzuje się niestety niepełnymi zakresami ruchu, stąd też mój pomysł na to rozciąganie. Próbujemy na pełnych stopach, nie odrywając pięt, mając w miarę proste plecy, utrzymać pozycję głębokiego przysiadu. Można sobie oczywiście pomóc krzesełkiem lub fotelem i utrzymujemy tą pozycję przez około minuty. To był zestaw ćwiczeń dla lekarzy dentystów. Minuty dzielą Was od lepszego samopoczucia. Zapraszam do ćwiczeń ze mną.